Cześć, z tej strony Mike, witam Was w kolejnym odcinku. Zapraszam na dzisiejszy skrót wiadomości. Bitcoin.pl.org, halving, BTC co potem, Piotr Sobiecki, ciekawy artykuł warty przeczytania, blok numer 63 tysięcy, będzie blokiem, oczywiście artykuł pisany jeszcze przed halvingiem, opis, co to jest halving i tak dalej. Przechodzimy sobie do kolejnego newsa. W kolejnym newsie dzisiaj kryptogiełda ErisX uruchamia pierwsze futuresy Ethera, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone. Także słuchajcie, zgody są, świetna sprawa. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. W pierwszym security tokenie zatwierdzonym przez SEC będą szukali, pierwszy token będzie szukał listingu na Coinbase. Zobaczcie, singapurski projekt Bitcoin HD, tak to się nazywa. Wysłali oczywiście, wysłali do SEC wniosek, jeżeli zostaną zatwierdzeni, będą szukali listingu na Coinbase. Proszę dalej, kolejna informacja. Tether jest w tej chwili trzecią kryptowalutą, prześcignął XRP, jeśli chodzi oczywiście o wartość rynku, także Tether pompują czy nie pompują, nieważne. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo, posthalvingowy raport. Brazylia może być nowym źródłem pożądania Bitcoina, ze względu na to, że obniżono oczywiście odsetki do 3%. Cóż, zobaczymy. Przechodzimy sobie dalej. Chainlink dostarcza weryfikowalną losowość dla Ethereum. Proszę bardzo. Wprowadzili właściwie Trusted Decentralized Randomness, jeśli chodzi o to. No, kolejny plus dla projektu Chainlink. Przechodzimy sobie dalej. Ostatni blok wykopany przed halvingiem zawierał przypomnienie o początkach BTC. Jest to oczywiście blok wykopany przez S2 Pool i on oczywiście ten artykuł unieśmiertelnił artykuł New York Timesa, który tutaj różnice, podobieństwa pomiędzy 2008, kryzysem 2008 roku, a dzisiejszym światem. Przechodzimy dalej. Binance US uruchamia trading desk dla dużych traderów. Oczywiście w pełni regulowany Binance US jest. No i cóż, traderzy wielcy to są oczywiście 10 tysięcy dolarów lub więcej. Przechodzimy sobie dalej. Zjednoczone Emiraty Arabskie, tamtejszy bank otwiera korytarz rozliczeń pomiędzy Bangladeszem przy użyciu technologii Ripple. Da się, da się. Kolejny plus dla Ripple. Przechodzimy dalej, proszę bardzo. Blockchain IBM-owski będzie oferował zdecentralizowane smart kontrakty. Tak jak mówiłem, ETH 2.0, jak się noga powinie, to nic, to wszystko Ethereum popłynie. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo, giełda.
Giełda kryptowalutowa Buy Bitcoins oferuje nowy marketplace. To jest też kolejny rozwój, czyli halving jednak nie zawalił wszystkiego. Buy Bitcoin są zlokalizowane w Kalifornii, w Los Angeles i chcą oczywiście, aby kryptowaluty były dostępne w bardzo prosty sposób, poprzez oczywiście dla jak największej publiki. To jest świetna sprawa. Przechodzimy sobie do kolejnego newsa. Kolejny news, proszę bardzo. Zobaczcie, Binance Futures zanotował rekordowy spadek o 42% i oczywiście wrzucają 30 milionów tetherów w fundusz ubezpieczeniowy. No cóż, Binance, Finance. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, Daily Hodl mówi o tym, że Ripple podpisuje, właściwie partner Ripple Flare przygotowuje się do uruchomienia smart kontraktów na XRP. Kolejne smart kontrakty, tu IBM, tu Ripple. No i ostatni news na dzisiaj. Użytkownicy winią Coinbase i krytykują Coinbase po tym, jak kolejny raz przy dropie wywaliła się giełda. No cóż, jakiś dziwny tu przypadek, że ta giełda się wywala, jak nie tylko, zresztą tak samo BitMEX często takie rzeczy robi. A cena Bitcoina 8800. Dobra, to tyle na dzisiaj, ale jeszcze dzisiaj takie króciutkie podsumowanie, bo mam jeszcze chwileczkę czasu. Słuchajcie, wczoraj był Bitcoin Halving Live Celebration. Pobiliśmy wszystkie możliwe rekordy. Był halving, to po pierwsze. Rekordowa ilość osób zaproszonych, które brały udział. Rekordowa ilość osób oglądających, 12 tysięcy subskrypcji. Rekordowa ilość osób oglądających jednocześnie. I rekordowa ilość kobiet na live. No po prostu, słuchajcie, wszystkie możliwe rekordy. X grosz 10 tysięcy subskrypcji, gratulujemy. Nowi ludzie przyszli, rekordowa chyba ilość dotacji, także dziękuję Wam wszystkim. Słuchajcie, kto nie obejrzał, to oczywiście u góry Wam tutaj dam link. Bitcoin Halving Live Celebration naprawdę było chyba 14 osób w sumie, które tutaj nas oczywiście ze mną brały udział, także bardzo się cieszę. No i co? I zapraszam na podobne wydarzenie za 4 lata. Także z mojej strony to tyle. Skrót wiadomości, wieczorem oczywiście normalne wydanie. Na razie!